Witam cieplutko. Pewnie też Państwo kochacie kwiaty. Nie wyobrażam sobie bez nich ogrodu. Dodają nam pozytywnej energii, cieszą oko, a nawet chronią inne rośliny. Bardzo lubię sadzić w ogrodzie kwiaty wieloletnie, ale te jednoroczne również. Co roku kusi mnie, by wysiać coś nowego, przynajmniej dla mnie nowego. Nie inaczej jest w tym roku. Troszkę się pochwalę kupionymi nasionami, może będzie to jakaś podpowiedź. Myślę, że Państwo też się pochwalicie swoimi wypatrzonymi okazami. Ciekawie będzie wymienić się swoimi doświadczeniami. A więc zaczynamy. W tym roku zainteresowałam się ostrogowcem czerwonym. Jest to wieloletnia roślina, krzaczasta bylina. Kwitnie od maja do sierpnia, a więc długo będzie cieszyć nasze oko. Dodatkowym atutem kwiatów jest ich zapach, atrakcyjny dla pszczół, trzmieli, motyli. Wysokość 60 do 100 cm. Sadzimy go w ciepłym, nasłonecznionym miejscu lub półcieniu, na glebie suchej lub lekko wilgotnej. Jeśli mamy takie miejsce, może warto pomyśleć o tej roślince. Ja będę przynajmniej próbować. Ponoć dobrze rozmnaża się z nasion, więc mam nadzieję, że uprawa się uda. Kolejna roślinka, len wielokwiatowy czerwony. To roślina jednoroczna o wysokości około 40 cm.
Kwitnie od końca maja do pierwszych przymrozków. Zauroczył mnie kolor kwiatów, koralowa czerwień, ale chcę mieć go w ogrodzie z jeszcze jednego powodu. Len chroni rośliny przed stonką ziemniaczaną. Warto posadzić go obok psiankowatych typu bakłażan, papryka czy obok tytoniu ozdobnego, gdyż stonka też go lubi. Podłoże wybieramy żyzne, lekko wilgotne. Wysiewamy kwiecień wprost do gruntu. Len trwały, jest to roślina wieloletnia. Potrzebuje podłoże piaszczyste, średnio suche, wapienne i średnio zasobne w składniki pokarmowe. Jest w zasadzie odporny na brak wody. Kwitnie od czerwca do lipca i nadaje się do uprawy w pojemniku. Ja właśnie będę musiała uprawiać w donicach lub na podwyższeniu. U mnie to łatwiej o nadmiar wody <laughs> niż jej brak, ale skoro len ma chronić przed stonką, to warto go w swoim ogrodzie mieć. Poza tym ma bardzo ładne niebieskie kwiatuszki. Tytoń oskrzydlony niski. W zeszłym roku zachwyciłam się tytoniem ozdobnym. Jego wygląd, a przede wszystkim zapach jest obłędny. Umila pobyt w kąciku rekreacyjnym. W tym roku zainteresowałam się niską odmianą. Nadaje się on do uprawy w donicach. Dorasta od 50 do 75 cm wysokości. Na rabacie kwietnej warto posadzić w dużych grupach, gdyż lepiej się wtedy prezentuje. Potrzebuje dość wilgotnej gleby. Nasiona wysiewamy w marcu w ciepłym pomieszczeniu. Naprawdę zachęcam do uprawy tych kwiatów. Są piękne, pachnące i kwitną aż do pierwszych przymrozków. Kolejna ciekawa roślinka, kroplik tygrysi. Urocze kwiatuszki, troszkę podobne do lwiej paszczy. Mogą mieć różne kolory i są pokryte plamkami i centkami. Jest to niewysoka roślinka, dorasta do 20-30 cm. Myślę, że będzie ciekawym akcentem na najbliżej położonych częściach rabat, na obwódkach. Nie toleruje suszy, najlepiej więc uprawiać go w pobliżu zbiorników wodnych, ale i tam trzeba pilnować, by stale miał wilgoć. Najgorsze, że ponoć lubią je ślimaki, więc pytanie, czy one u mnie ocaleją. Wysiewamy w lutym lub na początku marca. Siewki można pikować na stałe miejsce po 15 maja, gdyż nie jest to roślina odporna na przymrozki. I choć jest to bylina, to u nas jest traktowana jako roślina jednoroczna.
Nigdy nie uprawiałam heliotrop. Jest to bylina, ale u nas traktowana jako roślina jednoroczna. I znowu piękne kwiaty o pięknym zapachu, przyciągającym pszczoły i motyle. Wybieramy dla niego ziemię żyzną i wilgotną. Lepiej czuje się w strefie częściowo zacienionej. Jeśli chcemy mieć je w ogrodzie, musimy wysiewać je jak najszybciej do pojemników, a na stałe miejsce, no to wiadomo, dopiero gdy miną przymrozki. Oczywiście w moim ogrodzie nie może zabraknąć aksamitek. Dokupiłam 4 odmiany, jeden gatunek, a każda z nich wygląda całkiem inaczej. Aksamitka wzniesiona. Ja ją kupiłam pod nazwą Hawaii. Jest to wysoka odmiana. Moją uwagę przykuły duże karbowane kwiaty o pomarańczowej barwie. Będą wyglądać cudnie. Kolejna aksamitka wysoka clown. Wyglądają zabawnie. Mam nadzieję, że będą poprawiać mi humor. <laughs> Osiągają wysokość do 60 cm. Uważam, że naprawdę ciekawa odmiana. Aksamitka wąskolistna talizman. Ona jest nieco niższa, od 15 do 25 cm. No i ma słodkie, żółte, drobne kwiatki. Kolejna aksamitka wzniesiona, kremowo-biała, niska. Pod taką nazwą była. Ona dorasta od 35 do 50 cm. I też piękne kwiaty, które mają być idealne do doskonała na kwiat cięty, o tak piszę. Pamiętajmy, że aksamitki w ogrodzie to skarb. One chronią przed szkodnikami, to strażniczki naszych ogrodów, dlatego warto je mieć. Tym bardziej, że takie bogactwo odmian, że naprawdę można wybierać. Taki mam plan. Mam nadzieję, że uda mi się powstrzymać, by nie dokupić jeszcze jakichś kwiatów. No ale trzeba zachować zdrowy rozsądek, no bo wszystkiego nie można mieć. Trzeba jeszcze mieć czas i możliwości, żeby o to, co wysiejemy, zadbać. Gdyby mi się to udało, to już będzie super. Jestem ciekawa, jakie kwiaty Państwo planujecie hodować w swoich ogrodach. Myślę, że rozpoczynamy ciekawą dyskusję, poznamy ciekawe odmiany kwiatów i myślę, że Państwo w tym pomożecie. Dziękuję dzisiaj za uwagę i życzę udanych, pięknych kwiatów.